Wydałem w swoim życiu już na reklamy ponad kilka milionów złotych. Nie powiem, nie wszystkie pieniądze, jakie wydałem w swoim życiu na reklamy, były dobrze wydane. Owszem, mieliśmy sporo naprawdę świetnych kampanii w Emerald Media, natomiast to jest fakt, może oczywisty, że pewne reklamy są lepsze, a inne są gorsze. Natomiast na przestrzeni tak wielu reklam, które miałem okazję stworzyć, czyli już ponad kilka tysięcy reklam, zauważam trzy niezmiennie bardzo ważne elementy, które muszą być spełnione, żeby jakieś reklamy w ogóle miały sens. W przeciwnym wypadku będzie to przepalanie budżetu w mniejszym lub większym stopniu. No więc jakie są te trzy złote zasady, które należy przestrzegać, żeby Twoje reklamy rzeczywiście miały sens? Tak, żeby po prostu nie trzeba było wyciągać lekcji ze swoich błędów, możesz wyciągnąć lekcje z moich błędów i czegoś więcej się nauczyć, żeby po prostu robić lepsze reklamy. Ja nazywam się Jakub Wójcik, to jest kanał Sekrety Marketingu Internetowego. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym zaprosić Cię do obserwowania mojego profilu na Instagramie, na którym ostatnio trochę więcej dzielę się tym, co dzieje się u nas na co dzień w Emerald Media, czy też na temat tego, jak robić dobre kampanie reklamowe. Pokazuję tam od środka różne rzeczy, które się u nas dzieją, różne kampanie, które ja ustawiam. W związku z czym, jeżeli chcesz po prostu wiedzieć więcej na ten temat, mieć stały kontakt z tego typu treściami, zapraszam Cię do zostawienia followa. Link masz też w opisie do tego filmu. Ok, więc jakie są te trzy zasady, jakie muszą być spełnione, żeby Twoje reklamy nie przepalały budżetu? Przejdziemy sobie do tych trzech zasad. Na koniec mam dla Ciebie jeszcze jedną małą niespodziankę, to będzie taka podpowiedź ode mnie, ale wszystko w swoim czasie. Także pierwsza rzecz, jaka jest super ważna, żeby Twoje reklamy dobrze sprzedawały, to jest przykuwanie uwagi. Innymi słowy, jeżeli wszystkie pozostałe punkty będą dobrze spełnione, jeżeli masz świetną ofertę, dobrze dobraną grupę docelową, no wszystko jest super, ale ktoś po prostu scrollując Instagrama czy scrollując Facebooka zwyczajnie nie zauważy Twojej reklamy, no to jak ma w jakikolwiek sposób podjąć jakąkolwiek akcję? Jeżeli Twoi użytkownicy nie widzą Twoich reklam, to tak jakby tych reklam nie było. Z tą różnicą, że nadal za nie płacisz. No i to jest idealny przykład przepalania budżetu. Tak więc pierwsza, najważniejsza rzecz to, że Twoje reklamy muszą przyciągać uwagę. No i w jaki sposób sprawić, żeby Twoje reklamy przykuwały uwagę? No jest kilka złotych zasad przykuwania uwagi, natomiast w takim dużym skrócie warto używać na swoich kreacjach prawdziwych osób, a nie jakichś tam kreacji złożonych ze sztucznych grafik. Niech te osoby patrzą się w Twojego użytkownika. Możesz w odpowiedni sposób dobrać na przykład dynamikę na swojej kreacji w taki sposób, żeby tam był jakiś ruch wstrzymany. Może to być też niekoniecznie wstrzymany ruch, to może być kreacja wideo, to też zawsze bardziej przykuwa naszą uwagę. Możesz też dodawać różnego rodzaju elementy graficzne, które przykuwają uwagę, na przykład jakieś strzałki, jakieś ramki, cokolwiek, co wybije po prostu użytkownika z tej monotonnej ściany tekstu, czarno-białego tła na Facebooku, w zależności od tego, czy ktoś korzysta z białego, czy z czarnego. O tym też warto pamiętać przy dobieraniu kolorów. To musi być po prostu coś, co się rzuci w oczy. Tak samo jeżeli chodzi o copy, czyli o początek tekstu Twojej reklamy, to też musi być coś, obok czego nie da się przejść obojętnie. Na przykład jakieś proste pytanie retoryczne, przedstawiające komuś jakąś mocną korzyść wynikającą z Twojej oferty. Dla przykładu, jeżeli Twoją korzyścią jest na przykład to, że nie wiem, powiedzmy Twój system pozyskiwania klientów pozwala przedsiębiorcom pozyskiwać do 10 nowych klientów miesięcznie, no to taki prosty sposób na pytanie, obok którego nie da się przejść obojętnie, to czy chciałbyś, chciałabyś pozyskiwać co najmniej 10 nowych klientów co miesiąc? No jeżeli ktoś ma firmę, pozyskuje klientów, taka wartość jest bardzo mocna i zawsze się zacznie zastanawiać nad tym, o co chodzi. To przykuje uwagę tej osoby, no i potem możemy skupić się faktycznie na pozostałych dwóch elementach, które sprawią, żeby ta reklama rzeczywiście była skuteczna. W zasadzie o jednym z tych elementów już powiedziałem. Jeżeli ktoś uważnie słuchał tego, co mówiłem wcześniej o przykuwaniu uwagi, to wyłapał, że chodzi o mocną korzyść. Czyli o coś takiego, że kiedy już faktycznie sprawimy, że nasz użytkownik patrzy na nas, patrzy na naszą reklamę, słucha tego, co mamy do powiedzenia, to musimy go w jakiś sposób po prostu przekonać. I tutaj warto zadać sobie to jedno, ale to bardzo ważne pytanie. Mianowicie, jakie korzyści przekonają naszą grupę docelową do tego, żeby chcieli rzeczywiście kliknąć, żeby chcieli zainteresować się tym, co mamy im do przekazania. No bo jeżeli myślisz, że korzyści w stylu darmowa dostawa, czy najlepszy wybór kolorów, czy najwyższy stosunek jakości do ceny, to są korzyści, które jeszcze kogokolwiek przekonują, takie myślenie sprawdziłoby się może w latach 90. Niestety dzisiaj, na dzisiejszym rynku, w większości branży, które już są tak konkurencyjne, musisz akcentować unikalne wartości, unikalne korzyści wynikające tylko i wyłącznie z Twojej oferty, bo o najwyższej jakości mówią w tym momencie wszyscy. Darmowa dostawa to już jest standard w większości sklepów powyżej jakiejś tam minimalnej kwoty zamówienia. To, co może kogoś rzeczywiście przekonać, to, że masz na przykład lepszą obsługę posprzedażową niż Twoja konkurencja. Albo na przykład, że Twój produkt wyróżnia jakaś jedna szczególna cecha, której produkty Twojej konkurencji nie mają i uwaga, która jest ważna dla Twojej grupy docelowej, bo to też nie może być taka korzyść, którą sobie po prostu wyimaginujemy, że na przykład, nie wiem, nasze ciuchy nie mają logo gdzieś tam na metce, ale jeżeli Twoja grupa docelowa ma to gdzieś, no to w tym momencie taka korzyść nie będzie dla nich przekonująca. W tym miejscu warto sobie zrobić taki mały eksperyment myślowy. Zastanowić się, czy ktoś, kto widzi tę korzyść, którą chcesz komuś sprzedać, jeżeli on z tego powodu kupuje Twój produkt, jeżeli ta osoba później wróci do domu i powie swojej żonie czy swojemu mężowi o tym, że a kochanie, kupiłem dzisiaj taki i taki produkt, jeżeli ta osoba zostanie zapytana, dlaczego kupiłeś akurat od tej firmy, to jeżeli ona w tym momencie poda Twój powód, to to musi być taki powód, żeby się nie dało z nim kłócić. No bo ja wyobrażam sobie taką sytuację, że jeżeli ktoś wraca do domu i mówi swojej żonie, że kupił produkt od danej firmy, dlatego że to była najlepsza jakość w najniższej cenie, nie brzmi to przekonująco. Albo jeżeli, nie wiem, ktoś kupił tylko i wyłącznie dlatego, że była promocja, akurat do dzisiaj była jakaś tam promocyjna cena, no i do tego jeszcze była darmowa dostawa, no to też wygląda trochę tak, jakbyśmy wydali niepotrzebnie pieniądze, prawda? Natomiast jeżeli przedstawimy komuś faktyczną przyczynę, która jest taka, no wiecie, no coś, z czym po prostu nie da się kłócić, nie wiem, na przykład, kochanie, kupiłem dzisiaj produkt, który sprawi, że już nigdy więcej nie będziemy musieli się martwić, nie wiem, jakimkolwiek problemem, który nas codziennie nęka. Nie wiem, nigdy nie będziemy musieli kosić trawy, nigdy nie będziemy musieli się martwić wysokimi rachunkami za prąd. Cokolwiek. To są takie powody, z którymi po prostu nie da się kłócić. I taką korzyść musisz przedstawić w swoich reklamach, jeżeli chcesz, żeby one w ogóle kogokolwiek przekonywały. Jeżeli nie masz takiej korzyści, to masz bardzo duży problem z punktu widzenia marketingowego i warto zastanowić się nad tym, jak taką korzyść być może stworzyć w Twoim biznesie. To czasami może być coś prostszego, niż by się mogło wydawać. Na przykład możesz część swoich zysków przeznaczać na jakąś akcję charytatywną. I w tym momencie, jeżeli ktoś kupuje taki sam produkt u Ciebie, jaki mógłby kupić u konkurencji, ale przekonujesz go tym, że jeżeli kupi u Ciebie, to przy okazji, nie wiem, na przykład jakieś psy w schronisku dostaną po prostu miskę jedzonka, to w tym momencie to już jest jakaś tam korzyść. Oczywiście im bardziej emocjonalny produkt, tym większy może mieć to sens, no bo jeżeli byśmy na przykład sprzedawali drukarki, no to tego typu korzyść raczej nie ma większego sensu, ale to, co chcę przekazać, to że taką korzyść zawsze można też w jakiś sposób sobie po prostu stworzyć. No i trzecia rzecz, o jaką koniecznie musisz zadbać w swoich reklamach, to żeby ta korzyść po przykuciu uwagi była przedstawiana właściwym osobom. Czyli mówimy tutaj o targetowaniu, czyli o doborze grupy docelowej. No bo prosty przykład, tak jak mówiliśmy wcześniej, wyobraźmy sobie, że przykuwamy uwagę jakąś świetną reklamą, która mówi od razu na wstępie, czy chcesz pozyskiwać kolejnych 10 kolejnych klientów do swojej firmy co miesiąc. I przedstawimy taką genialną ofertę komuś, kto nie ma firmy. No to w tym momencie to jest przepalanie budżetu. Jak świetna by to nie była oferta, jeżeli nie trafia do odpowiednich osób, to jest beznadziejna. Dlatego musisz naprawdę porządnie zastanowić się nad tym, kto właściwie miałby chcieć kupić Twój produkt, komu Twoje usługi czy produkty są potrzebne, a następnie dojść do tego, jak do takich osób rzeczywiście dotrzeć. Jeżeli chodzi o reklamę na Facebooku, to jest to o tyle proste, że mamy dość szczegółowe opcje targetowania, natomiast nie zawsze opcje po zainteresowaniach czy opcje po jakichś tam, nie wiem, podpowiedziach od Facebooka będą dobre. Czasami trzeba to po prostu przetestować. Czasami trzeba spróbować, które z podanych zainteresowań, które proponuje nam Facebook, będzie radziło sobie lepiej, a które będzie radziło sobie gorzej. Kiedy mamy już jakieś dane zgromadzone na naszej stronie, na przykład przez piksela Facebooka, no to oczywiście też można się tym posiłkować. No ale tak jak mówię, no nic nie zastąpi starych, dobrych testów, gdzie po prostu testujemy sobie różne zestawy reklam z różnymi grupami docelowymi i na tej podstawie wyciągamy wnioski, do kogo lepiej kierować nasze reklamy. Nigdy nie rób jednej grupy docelowej, bo jeżeli ustawisz tam jakieś swoje opcje targetowania, w zasadzie nigdy nie masz pewności co do tego, że te opcje są dobre. W związku z czym, jeżeli masz jedną grupę, no to tego nie testujesz. Więc jeżeli na przykład masz jedną grupę ze swoimi założonymi opcjami targetowania i drugą grupę, w której w ogóle nie ustawiasz żadnych opcji, po prostu kierujesz reklamę na całą Polskę, to przynajmniej uzyskasz tę wiedzę, czy Twoje opcje są lepsze niż brak opcji. No jeżeli okaże się, że rzeczywiście one radzą sobie lepiej, możesz później pogłębiać te testy i tam powiedzmy, nie wiem, rozdzielać to na jakieś bardziej szczegółowe zainteresowania. A jeżeli okaże się, że to ma gorsze wyniki niż cała Polska, no to znaczy, że trzeba kompletnie zmienić kierunek promocji i kompletnie zmienić kierunek, w jakim szukasz swojej grupy docelowej. Tutaj mam właśnie małą niespodziankę, mianowicie napisz mi w komentarzu, w jakiej branży działasz, a ja postaram się podpowiedzieć Ci być może jakieś, może mniej oczywiste zainteresowania, czy jakieś opcje targetowania, jakich możesz użyć w reklamach na Facebooku, żeby do tych osób dotrzeć. Innymi słowy, zostaw w komentarzu swoją branżę, a dostaniesz jakąś podpowiedź, jak do tych osób, które mogłyby kupować u Ciebie, można docierać na Facebooku. No i przypominam oczywiście też w tym momencie, żeby wbijać na mojego Instagrama, na którym praktycznie codziennie pojawiają się jakieś nowe treści, jakieś relacje dotyczące tego, jak tworzymy takie kampanie w Emerald Media, w jaki sposób wygląda moja codzienna praca, w jaki sposób udoskonalamy te kampanie również dla klientów. W związku z czym, jeżeli chcesz wyciągać taką wiedzę dla siebie, poprawiać swoje kampanie, no to to może być dla Ciebie świetne źródło wiedzy, takiej w zasadzie na co dzień, łatwo dostępnej, łatwo przyswajalnej, że tak powiem, w trochę luźniejszej formie.